Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag trzydziestym ósmym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Stumble Guys, w której są moi znajomi Terminator, czyli Domino Life, Player O S L M J Z X W A i Hejkat Blade. Jeżeli tutaj zostawicie ponad osiemdziesiąt łapek w górę, to nagrywam dalszą część tej gry. Dobijcie mi cel ośmiu tysięcy subów, a już niedługo wam powiem, co zamierzam nagrywać, jak dobijecie mi osiem tysięcy subów. Subów. Ten cel zostanie przybity, jeżeli wy tak zrobicie i będziecie się starać, żeby mój kanał rósł w nieskończoność. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz tylko to ta, tutaj jedno, se wykonamy jedną misję z jakiejś losowej mapy. Zobaczymy, czy przejdę dalej, a jak nie, to to trudno. To szybko skończymy ten filmik. Może przejdę, może nie przejdę, to trudno, zobaczymy. Będę się starał, żeby tutaj jak najlepszy wynik ubić i tyle, ale staram się, po moim koledze D J-u i podłoga boli mnie noga. Dobra. O, widać jest ta mapa. A, to powinienem sobie chyba poradzić, bo ja tutaj kiedyś byłem i kiedyś miałem jedno zwycięstwo z tego co wiem. Dobra. Niedobrze, niedobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest, jest okej. Muszę kontrolować ruchy. Jest git. Dobrze, dobrze. Dobrze. Nie. Nie wierzę. Dobrze, dobrze. Jestem na mecie jako czwarty. Przechodzę dalej. Brawo. Być może już niedługo będę tutaj pierwszy, tak jak mój kolega D J i podłoga boli mnie noga. Zaraz zobaczymy, kto jeszcze przejdzie dalej, bo ja już jestem wśród najlepszej szesnastki. No, czekamy. Dwie minuty filmiku dopiero co zleciały. Zaraz zostaniecie pokonani przeze mnie, moi drodzy. Jestem najlepszy z szesnastce i nic mi nie zrobicie. No nie będę tak mówił, bo wtedy to się obróci przeciwko mnie. A nie chciałbym tak powiedzieć, więc tak powiedziałem, ale już to cofam. Dobra, widzowie, lecimy dalej w edytorze map. Ta mapa już została ogarnięta jakoś, a teraz lecimy po następne wyzwanie i tyle. Wczytywanie.
Najwyżej wszystkie tamte nagrody i to wszystko odbiorę innym razem, ale tutaj muszę po prostu się skupić. Super slajd, ścigaj się do mety. Tutaj mój znajomy Hejkat Blade grał w to. No niedobrze, niedobrze. To na prawo. Dobrze, dobrze, obróć kamerę, obróć. Niedobrze. Jest! Skoczyłem! Osiem najlepszych tutaj musi być. Dobrze. Mm. Mm. No nie tak se to wyobrażam, ale może być. Trzeba podskoczyć, kurde, nie wiedziałem. Dobrze, dobrze. Odpadam. No szkoda. Ale przynajmniej próbowałem. Kurde, to był hit po prostu. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka ze Stumble Guys w relacji ze mną. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa, narka, pa, pa. Elo widzowie, pa mordy. Teraz obejrzę dla siebie to starcie, pa, pa.